Witamy, jesteśmy ponownie. Ja o, z Polunią poszłem sobie na spacer, nie? Bo jesteśmy u mamusi, żeśmy wreszcie dojechali do mamy, nie? Tydzień nie byliśmy i żeśmy się stęsknili za mamą. Przyjechaliśmy do mamy do Warszawy dzisiaj na turnus. No i ja z Polą, że jest ładna pogoda, to poszliśmy się przejść. Po południu pójdziemy wszyscy z Laurą, to też wam coś pokażemy. Ale zobaczcie, tutaj, o, ale chyba razi, co? Pałac Kultury przyszliśmy zwiedzić z Polą, nie? Bo musieliśmy. No i taka, że jest ładna pogoda, to korzystamy i poszliśmy sobie na spacerek. Zaraz wam pokażemy Pałac Kultury cały. No, Warszawa jest fajna, podoba nam się. O, Polcia idzie ładnie sama, słoneczko ładnie świeci. Daj Polciu rączkę, a tu o, Pałac Kultury mamy. A my sobie idziemy tą ścieżką tutaj, zobaczcie. Nawet zimą jest super w Warszawie. Znaczy nam się podoba, nie? Nie wiem, jakby się tutaj mieszkało, jakby było. Czy ten hałas by nam nie przeszkadzał, ale tak na, tak na chwilę przyjechać na turnus, Laura poćwiczy dwa tygodnie, my będziemy niecałe dwa tygodnie, my będziemy niecałe pięć dni, bo tyle wolnego mamy i, i wracamy do domku, ale zobaczcie, jak to jest ładnie. Dobra, my z, my z Polcią idziemy dalej na spacerek sobie i wrócimy zaraz do domku, a po południu yy, po południu przyjdziemy, pójdziemy znowu na spacer, ale już z wszyscy z Laurą, bo mama uszykuje Laurę i, i Ingę, bo Inga została z Laurą, bo się stęskniła. O, okej, to widzimy się później. Zobaczcie, tak to wygląda fajnie. Ostatnio tam ten wieżowiec, co na środku widać, to tam żeśmy ostatnio mieszkali. Żeśmy byli na jeden dzień, wtedy z Laurą, co nie wiem, czy pamiętacie na tym filmiku, co żeśmy byli w Instytucie Patologii Słuchu, to tam właśnie żeśmy mieszkali. Także tak blisko żeśmy mieli do Pałacu Kultury. A tu Pałac Kultury jest. O. A tu Polcia idzie. <laughs> Teatr dramatyczny. A my idziemy sobie tam. Zaraz będziemy już na miejscu. O, jesteśmy tutaj. Główne wejście jest. Pałac Kultury i Nauki. Zobaczcie, jakie duże. I idziemy sobie tam zobaczyć. Tutaj taksówka stoi.
Ze słynnego polskiego naszego filmu. O, a my idziemy tu zobaczyć, jak to wygląda. Piękne to jest. Taki plac duży. Wow, oś, potknąłem się. O, a my idziemy, o, zobaczcie, tak to w całej okazałości. A tam jest ten budynek właśnie, cośmy mieszkali, co wam wcześniej mówiłem. A teraz o, Pałac Kultury wam pokażę. Co?
Jest kościółko.
Pałac Kultury to jest, no.
Kościółko.
O, dobra. Nic, idziemy tam zobaczyć do środka, nie będziemy tam, nie wolno kręcić, także chyba coś tam jest jakiś zakaz. Dobra. O, widzimy się później, już, już jak będziemy dochodzić do domu, to... O! O, się ściemniło trochę i tu już jest z tyłu Pałac Młodzieży. I... A my idziemy dalej, tylko pokażę, chciałem wam pokazać tutaj, jak to jest wielkie. Tu jest taki park, a my sobie z Polcią, z Polcią spacerujemy i mówimy, jakby był Kosmo, nie? To byśmy z nim tutaj poszli na spacerek, ale Kosmo został z babcią w domu. No.
I babcia spała dziś, dziś u swoim domku.
No.
A dziś będzie u nas spać.
No. Dobra. Idziemy do domku.
Ej, Launiu.
Okej, tak jak mówiłem wcześniej, po obiedzie idziemy na spacer z wszystkimi. Rano żeśmy poszli z Polą, tylko się przejść, a teraz idziemy wszyscy, o.
Kita, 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 kita,
Co ci?
No nie, bo zgubimy Launiu, nie?
No bo Pola mówi giga.
No, Pola się bawi w dzidziusia, bo Pola jest moim dzidziusiem, tak? No.
Gida.
A ja jestem jej tatą prawdziwym. O, i jedzie Laura. Prawdziwym i nanibołem tata.
Gida.
No, i tu o, tu jest korytarz.
Tatusia, nie zatnie się.
Co mówiłaś?
Nie zatnie się.
Winda?
No.
No chyba nie.
Nie zamknie się, nie bój się.
O, i tak, tak to wygląda.
Bo jest nowa?
No. A co ty dokumenty sobie wzięłaś?
Mama jest...
No.
Mama z Laurą o, ukowane. Bo teraz nie było, nie było mamy widać, bo się odsłu-, za daleko miałem i ten.
Kurczę, brakuje mi brwi, ej. Mamie okularów brakuje, bo mama ślepa jest.
O!
Mamo.
Winda.
No.
Wsiadamy, wsiadajcie, no.
Chodź równo mamą. Dobra. Super.
O, o. Wsiadamy do takiej małej windy.
Na zero.
O, tutaj hejka.
Na zero?
I dobra, jedziemy.
Jedziemy.
O! Idziemy na spacer. O.
Słoneczko pięknie świeci.
No. To idziemy po Warszawie.
Co skarbie?
Laura, pokaż się. O.
Ej, idziemy tutaj.
Mi już gorąco jest.
Już tak ciepło jest, jeszcze, jeszcze w maseczkach,
Po co?
Zobaczyć, czy
no.
No, a ja nie powiedziałam wam, żebyście mi inną kurtkę przywieźli i mi teraz ciepło wtedy.
tam są rękawiczki. Mama, ja chciałam zobaczyć, czy tam są rękawiczki.
No.
A, na pewno są, bo tam jest pieczywo.
Dobra.
No to pójdziemy.
Dobra, jak będziemy wracać, pójdziemy, kupimy coś.
To co? Co, a co chcecie? Dobra, bo słońce mi tu świeci, prześwietla.
No, no ja chcę rękawiczki.
Idziemy na spacer i zobacz. A, zobaczymy. Idziemy się przejść. Już żeśmy wam Pałac Kultury pokazali z Polą. To nie będzie... O, ale przyświetla.
Mhm.
No, dobra. To chyba, że będzie coś ciekawego, to się połączymy. A jak na razie to widzimy się później. O. I tak jak mówiłem wcześniej, idziemy teraz z całą rodzinką. O, i jest Dom Kultury. Z Polą byłem się pospacerować.
Pałac kultury, a nie dom kultury, tata, ej.
Aha, pałac. No, pomyłka. Pałac Kultury. A wtedy jak ja mówiłem, chyba też pałac. No nie wiem, muszę zobaczyć ten filmik. Pa, no to niech będzie Pałac Kultury. A tu... Nie, tam jest ten gulik. I tu idziemy z Laurą na spacerek. Fajna pogoda jest. Czy trzeba się przejść? Laura wczoraj trochę odpoczęła, dzisiaj jeszcze odpocznie i jutro znowu ćwiczenia, nie? No tam jest, Polciu, ten gulik. No już jest, zobacz, blisko. No i idziemy. To jest ten tył pałacu. Nie, to jest bok Pałacu Kultury, bo jest pałac, Pałac Młodzieży, a później jest tam jest główne wejście, no. Tu jest ten gulik, zobacz, rozwalony.
O ja, to można wpaść.
O, idziemy, o, biegaczka biegnie, zobaczcie, ile ludzi jest tutaj. Pełno, pełno, cała ulica.
Niemożliwe normalnie.
O, a my dalej spacerujemy. A to tyle ludzi. O, uważaj, Inga.
Co? No co?
Na gulik uważaj, no.
Jaki gulik? A dlaczego?
O. O, jesteśmy w takim sklepiku, zobacz, Laura. Same piękne ten, lizaczki. Dziewczyny se kupują tam, o.
Proszę wybrać i idziemy, płacimy, idziemy.
Ej. O.
Ty chcesz taki?
O.
Nie, no mi się tacy serduszko jakieś wybierzemy ładne, co? Mi się takie czerwono-czarne podoba.
Ale może tak?
Patrzcie, Pola, poka-, pokaż, jakie sobie wybrałaś.
No dobra, no to weźmiemy taki.
Piękne. W takim o miejscu jesteśmy pięknym. Same.
I cukierki jedne. A ty jaki chcesz?
Podobno zdrowe lizaki to są. Ręcznie robione, o.
Dobra, wychodzimy. Dziewczyny wzięły, idziemy zapłacić.
Witamy. My już w drodze powrotnej z turnusu. I witam się ja. <laughs> Jeszcze mnie nie było, nie?
No. Ja też się witam. <laughs>
Że ćwiczenia zakończone, rehabilitacja zakończona, ze złymi wiadomościami trochę.
A ja zgubiłam, a ja zgubiłam telefonik.
Mm.
No.
Ze złymi wiadomościami, bo Laura najprawdopodobniej ma podwichnięte biodro, więc musimy jechać na kontrolę. No i zobaczymy, co to będzie.
No, tak wszystko dobrze oprócz no, tego biodra, nie? No, bo tak to fajnie ćwiczyła, pani je tam chwaliły, nie?
Tak, ćwiczyła fajnie, tak, trochę dokuczała, jak to Laura. <laughs> Miała dobre humorki na ćwiczeniach.
No. O.
Zmęczona jest, ale całkiem nieźle dała radę. Także teraz tylko namówić męża na konsultację. W daleką podróż kolejną, niestety, bardzo kosztowną. No ale chyba nie mamy innego wyjścia. No ale zobaczymy, to kiedyś powiemy.
No, jak, jak, jak się, jak się, jak się to wszystko zdarzy, to będziecie widzieć na filmie, no, że jedziemy, bo to wiadomo, nie?
Najpierw musimy przedyskutować temat. No, no.
No. Dobra, no to co?
Także na razie
Kończymy i jedziemy, nie? Bo daleka droga jeszcze, bo żeśmy dopiero co wyjechali, nie?
z Warszawy, tak jest.
Z Warszawy. Nie ma na razie korków, to dobrze.
No, także do następnego razu, do zobaczenia.